Siema, siema, z tej strony Dominik Games Poland. Witam was w kolejnym, chyba 12 odcinku z Single Domino Player. I tak na ostatnim live'ie, który odbył się przedwczoraj, zrobiliśmy ten loch pod zamkiem. Jeszcze to trzeba będzie tutaj wykończyć, ale to już za dużo by było jak na jednego live'a. Właśnie tutaj zacząłem robić drzwi do tych cel więziennych. I też co, no ostatnimi czasy wykończyliśmy w końcu tą posiadłość leśną. Kto był na live'ach, ten widział, jak ja się tutaj mordowałem. O, proszę bardzo. No to wygląda w miarę fajnie. Może bym to jeszcze podniósł, ale zobaczę, czy to jeszcze ten podniosę. Ale ogólnie tak wygląda ta posiadłość. No jest to w deseń tej posiadłości leśnej, która normalnie tam występuje. Jest ten las, wszystko. Jest wszystko git. No i tak to wygląda. Dobra, może w sumie tylko to jeszcze coś było? Chyba nie. No i lecimy. Tutaj na którymś z live'ów też to zrobimy, ten skarbiec. Mam pewien pomysł na niego. To oczywiście tutaj był pomysł na... Tutaj robiłem pomysł. <clears throat> Nie miałem na, w sensie tak, nie miałem na to pomysłu, jak to rozwiązać tutaj ten loch. W końcu wyszedł. No więc tak to będzie się prezentowało tutaj. Tutaj stwierdziłem, że te drzwi w ogóle. No nie wiem, czy tutaj tylko krat nie zostawić. No. Tu sobie drzwi nie, tu były już drzwi na live wprowadzone chyba. Może wprowadzone, wprawione. I tutaj te cele jeszcze na dole trzeba ogarnąć.
Myk, myk, myk. <clears throat> Dobra, wykończymy całą tą. To niepotrzebnie to wykopałem. Ale to też pora też dziwnie będzie wyglądać. Wszystkie drzwi tak z jednej strony może. Tak się zastanawiam, gdzie ja mam te drzwi, ale dobra, są. Tu. <clears throat> No i właśnie. I tutaj jeszcze tak. Pyk. To skończymy. No i git. Myślę, że to git całkiem wygląda. Nie muszą być nie krata, tylko drzwi.
No pięknie to wygląda. Może tą górę jeszcze wykorzystam. Może tak, jeszcze tutaj nad tymi... Te wejścia do cel będą może takie, bo to też nie wygląda za fajnie z tymi kratami nad drzwiami. Może coś źle postawiło, ale to mniejsza. Tak jak to powinno wyglądać. Myślę, że tak to ciekawiej będzie wyglądać, no. No i to wygląda git. Myślę. Myk. Myk, myk. No, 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 no. Bo ta krata to tak dziwnie wygląda naprawdę. Tu już chyba wszystko jest. A nie, sorry, tutaj jeszcze jednak. A jednak czegoś tu brakowało.
Czekajcie, na chwilę na ten serwer przejdę się spać. O, i się... Tak, na tym serwie to też ostatnio miałem przygodę, kurde, tym naszym takim domowym. Weszłem sobie do bastionu i kurde se zginąłem od brutala. No to wszystko można by ten... No to też od razu ten sufit poprawimy. Ostatnio właśnie na live, jak ten to tutaj robiłem, to prawie cały kilof mi poszedł, no to... No. Jak te pomieszczenie tu rozkopywałem z micelami, to prawie cały ten kilof mi poszedł, ja pierdzielę. Musiałem jeszcze podczas live'a lecieć do tego domku tam i go naprawiać, bo faktycznie już kurde szczelił. A nie, to było naprawdę mocne. Może właśnie dzisiaj live z tego serwera będzie. O. Ja sobie teraz na szybko ogarnę lepsze narzędzia, które kiedyś straciłem i można by zacząć, wiecie co? Ogarnę sobie dużo żelaza na hoppery i na serwerze robimy farmę żelaza.
Taką jak mamy tutaj na świecie. O Boże. Sobie guziki można by zrobić z każdej strony, wiecie? Może te kamienne. No, żeby tu się dało otworzyć te drzwi. Czy jeszcze tutaj? Ja tu nawet nie zrobiłem tego. Więc tu sobie pyk, pyk, pyk. Zrobimy tak. Pyk, pyk.
Pyk, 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 pyk. Poprawić. Tu. To już chyba... A, to jeszcze nie był. Aha, bo to jest to zejście na dół. Chociaż tu... Tak szczerze, mogłoby to być węższe, nie?
Już dostałeś jeść. Głupku, co ty robisz? To już żeś wszystko zjadł. Dobra, tak więc to by było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję. Oczywiście tam możecie zostawić łapeczkę w górę, napisać miły komentarz. No i co? Widzimy się w następnym odcinku i oczywiście na transmisjach na żywo. Cześć. No.